Siemanko, z tej strony EmDziak i dzisiaj gramy sobie znów w AftonBuilt. No i tak, wyruszamy tym razem gdzieś w podróż, już do akcji i obawiam się, że to będzie wyjątkowo ciężka gra, ale no nie wiem, zobaczymy. To jest aktualnie niedostępne, niedostępne, niedostępne. Nevada, okej. To jest jakiś... O, to jest jakieś wysypisko śmierci. Ś- śmierci. No w sumie... W sumie wysypisko śmierci. Poprzednio sekretne laboratorium e, researchu dla Afton Robotics ukryte gdzieś na obrzeżach Starego Miasta, czy, czy coś takiego. To miejsce zostało opuszczone, odkąd Afton zaginął i sprzedane deweloperowi, który zapłacił za to najwięcej najwyraźniej. Teraz jest to wy- wysypisko śmieci i cmentarz dla samochodów. Ale nadal trzyma jakieś sekrety ze swojej przeszłości. Okej, dobra. Zobaczymy, co to będzie. Jedziemy. Yy... No dobra, i teraz ja mam... Ja mam przede wszystkim jedno ważne pytanie. Yy, czy ja mam jakieś latarki albo coś? Myślę, że byłoby wyjątkowo miło, gdybym miał. Pod jakimś klawiszem się chyba... Pod C się kłócę. Pod jakimś klawiszem się chyba wyciągało te rzeczy. A, pod kontrolem. Afton Robotics Personal Assistant Device, no camera active. A czemu teraz Afton do mnie nie gada? Okej, w ten sposób zmieniam kamery. Ale nie mam żadnych kamer. Nic tu nie widać. Nic tu nie słychać. Ale znając życie, coś się zaraz na mnie rzuci. Nie wiem, czy chcę iść straight do tamtego miejsca. Nie mam absolutnie pojęcia. Tam sobie siedzi jakiś boniacz. Aha. Cześć, Boni. Chyba się źle czujesz. O nie, te tekstury! O no. No dobra, widzę, że to mi podświetla, co nie?
Co to za dźwięk? Wow! Coś kurwa po mnie biegnie! Ty pojebało chyba was! What the fuck was that? Co to do cholery jasnej było? O, o kurwa. Hmm. Scrapped Foxy, no to zajebiście. Ładnie wyglądasz, ziomuś. Co i wy chcecie mi powiedzieć, że ja mogę w niego... Na niego to postawić, czy coś? No to jest skuper, widzicie to? O Boże, czyli to trzeba będzie jakoś tak zrobić, żeby go zestanować konkretnie w tym miejscu, przy tym skuperze. Dzięki temu będę w stanie go zeskuperować. Problemy aktualnie widzę dwa. Jeden, że muszę to wysadzić przy nim lub na nim, żeby on dostał obrażenia od tego, żeby go dopiero później zeskuperować. Muszę to zrobić jakoś tak. Goni mnie. O kurwa. Nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie, prawda? You can't see me. E, no to tak. E, I am totally boned. Nie taki był plan. Absolutnie nie taki był plan. O kurwa, biegnie. Eee. Pathfinding ci się go... Nie kończy ci się pathfinding! Nie kończy ci się! <laughs> O dziadu. Dobra, idź, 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 idź. Boing!
No. Ale ty jesteś słodziutki, chłopie. I co? I nie mogę cię zefować. Ha. A to very ciekawe akurat. Hello there! Leżeć! O kurwa, nie położył się. To spierdalam jednak. Hmm. F, żeby zinteraktować? Aha. Zamknąłem coś. Co? Czemu ja zamknąłem jakiś ten taki... O. Nie mam pojęcia, co robię. Absolutnie. Zjebałem! Wychodzi na to, że te skupery są jednorazowe. Czemu tu latarki w tej grze nie ma w ogóle? Jak mam być szczery, latarka to byłaby tutaj akurat bardzo mile widziana. Dobra, mogę się tu powspinać, powchodzić na jakieś rzeczy, miejsca. Absolutnie nie wiem, czy ja mam czegoś tutaj szukać, czy... Czy moim jedynym clue całości jest to, żeby go po prostu rozjończyć w jakiś sposób. Tu widzę skuper. Gdzie on kurwa idzie? Tu dołu. Czysto teoretycznie, jakby udało mi się go zestanować odpowiednio. Właśnie dokładnie w tym miejscu. Jak się obrócił! Ej, coś się zbagowało, a najlepsze jest to, że on ma hitbox cały czas. Oh fuck. Albo nie mogę zrobić tak, żeby... Znaczy nie muszę go, że tak powiem, ogłuszać przed skuperowaniem. Albo Absolutnie nie rozumiem, co ja mam zrobić. Tu mam jeszcze jeden scooper. To jest chyba moja ostatnia szansa na joinknięcie go na części pierwsze. W ogóle wydaje mi się, że widziałem gdzieś tam boniacza u góry. To w ogóle też jest bardzo ciekawe, że widziałem jakiś inny korpus podświetlany w ten sposób. Po co? Nie wiem. Też nie wiem, po co mogłem interaktować tam z tym czymś, z tym włazem, i że go zamknąłem. Też absolutnie nie mam pojęcia, co to mi dało. Run off I drain area. Area. Super. No widzicie? I to jest kolejny ten właz. Huh. Zamknij wszystkie włazy. Ale to jest... Hmm. A czy to nie jest właśnie przypadkiem sposób na pozbycie się go? W sensie wiecie, mm, nie tak, że ja go muszę skuperować, tylko że ja muszę go tutaj zalać? Huh. Mam nadzieję, że oni nie ograniczą ilości tych... E, jak to się nazywa? No tych detonatorów, bo to naprawdę pomaga też w ucieczce. Przed tym wielkoludem. Ale widzę, że skupery się odnawiają. Ja, ja mogę z niego znowu skorzystać. On po prostu dostaje cooldownu na jakiś czas. Aha, nie mogę wyjść. No kurwa! Jaki jump w tej grze jest głupi. Doceniam, że przynajmniej nie jestem one hit killem. No. E. A... O chuj chodzi? A masz! O nie, ale to jest głupie, że mi input wyłącza.
Kolejny vault. Okej, to jest bardzo ciekawy tryb gry. Że on sobie na mnie poluje. No w sumie tak właściwie średnio jest w stanie mi coś zrobić. Quick will like, uh, take less time, but alert any nearby animatronics, okej. No wyjdź! Spierdalaj. No to nie wyszło do końca po mojej myśli. Okej. Eee, tu idzie. To jest głupie jak but. <laughs> Okej. Dobra. Woda się wylała. Zajebiście. Co mi to dało? Absolutnie kurwa nie mam pojęcia. I jest woda teraz w tych dokach. Ale powtórzę pytanie, co mi to dało? Okej, coś zebrałem tutaj. Cholerne Afton Robotics nic nie tłumaczy. Kurwa! No i chuj mi w dupę. Nie wiem, gdzie jestem. Nie wiem, gdzie jestem, halo. Nie wiem, gdzie jestem, nic nie widzę, wow, świetnie. Świetna gra. Polecam każdemu. Nawet jumpscare'a nie było widać. Jak wpadłem do tej wody, to już byłem martwy. Aha, nawet nie mogę zrespawnować do ostatniego checkpointa. Wow, kurwa, zrobiłeś prawie wszystko w tym levelu, ale chuj ci w dupę, nie będziesz miał checkpointa. No co do chuja? Co ja miałem niby zrobić?
Ale gówno gra. Close all flooding valves in the trench. No to trzy zamknąłem. Remove the animatronics temper locks, czyli muszę go upolować. Shocking Discovery zero na siedem, czyli jakieś kurwa odkrycia. Zajebiście. Okej, zostało zamknąć valve'y trzy, które doskonale już... Znaczy doskonale, mniej więcej wiem, gdzie są. E, te Discoveries to tam mogę się cofnąć ewentualnie do tamtego miejsca. Tu jest w ogóle boniacz, do którego bardzo chętnie się przejdę, bo nie wiem, co on w ogóle tutaj znaczy, że on tu jest. Ale się przejdę. Pewnie jedno z Discoveries. A. Albo jedno z, ze sposobów mojej śmierci aktualnie. I ostatni jest tam w ogóle po drugiej stronie mapy. W skrócie... Nie wpadać tutaj, bo to jest samobójstwo. W sumie wiecie co, tak myślę sobie, jak mi teraz nie wyjdzie, to powinienem jedną rzecz zrobić, a mianowicie najpierw upolować animatronika, a dopiero później odcinać sobie jedną z dróg. Aha, on sobie tam pod wodą łazi, spoko. Miłej podróży. Dziwne, że nie dali mu opcji takiego wyskoczenia stąd. Dla niego z wielu, z wielu powodów byłoby to bardzo na plus. Aha! E? No! Ja pierdolę, widzieliście to? To było absolutnie nie fair. Ja naprawdę rozumiem, że od tego są kurwa kamery. Żeby to z poziomu kamer móc odpalać. No ale to było już wredne. Patrzyłem się na ten detonator. I chciałem go zdetonować w odpowiednim momencie, kiedy animatronik biegł. Ale gra powiedziała kurwa nie. Uważam, że to jest jedno z najlepszych miejsc, gdzie go mogę złapać. Drugie jest ewentualnie tutaj. No dobra, zajebiście, mogę sobie postawić. Prawym. To był pierdolony misklik. Tak wedle wyjaśnień. Czyli teoretycznie mój plan polega na tym, że stawiam tam detonator wtedy, kiedy wiem, że on tam kurwa jest. Jak mnie goni. Robię szybką akcję prawy, lewy i teoretycznie go w ten sposób łapię.
Jak to wyjdzie? Prawdopodobnie nie wyjdzie. Ja już to nagrywam trzydzieści jeden minut, jak się pierdolę z tym chujem wielkim, jak bąbelki. Długo jeszcze ten cooldown? No, akurat się skończył, szkoda tylko, że się... Okej, jednak się nie cofa. Nie idziesz tu? No to plan jest taki, że absolutnie nie mam planu. Aha. Aha. I wy chcecie mi powiedzieć, że podejście jest jedno. No w ogólnym rozrachunku plan się powiódł. Dokładnie o to mi chodziło. Problem tylko polega na tym, że misnąłem. Ja bardzo nie lubię czasówek. W ogóle. Czy to w grach, czy nie w grach. W ogóle nie lubię robić czegokolwiek na czas. Siema ziomie. Co tam u ciebie? Ładny jesteś. Not gonna lie. No ale mu pathfinding siada, wow. Kurwa! No nienawidzę! Pierdolone czasówki! Nie dość, że wszystko musi być idealnie wyliczone, kurwa, motyw tego, jak go łapię, gdzie go łapię, w którym miejscu go łapię. Muszę ryzykować własnym odbytem, niekoniecznie muszę go trafić. Dobrze, że ten animatronik jest tutaj chociaż jeden. Chodź tu, bo muszę odwrócić twoją uwagę stamtąd. Do... Oh my fucking god. No i już po mnie jest. Kiedyś mi się uda.
W takim razie chociaż zhakuję się tutaj. Bo żeby wylać wodę, z tego co rozumiem, to muszę tam te kabelki zrobić, więc po prostu tych kabelków chwilowo nie będę robić. Żeby mnie woda nie mogła zabić. Wezmę sobie to. Scrapped Foxy. Jeszcze jego jumpscare'a nawet nie widziałem, bo kurwa dwa razy jak zginąłem, to od wody. Dobra. Ale... Aha! Ty chcesz mi powiedzieć, że zostałeś zestanowany z Wibbly Wobblersa, a nie od Scoopera? No! Wyjmij ten tablet, kurwo! Dobra, on wie. No nie! Kurwa! Remove the animatronics temper locks dwa na sześć, dobra. Na szczęście to zaliczę chociaż po kolei te rzeczy. Niekoniecznie muszę to za pierwszym razem zrobić. Reroute water flow to the trenches, cut loose the Bonnie animatronic. A, no to widzicie, to, to już mam odpowiedź. Czyli wychodzi na to, tu jest Bonnie animatronic i zdobyłem te nożyce, żeby obciąć z niego te rzeczy. Okej. Overcharge Bonnie animatronic. Nie wiem, po co to robię, ale to robię. Okej, coś z niego podniosłem. Electrocute Foxy, Reroute Water Flow, Remove the Animatronics Temper Locks, Level Trap, Shocking Discovery pięć na siedem. Okej. Czyli I guess, że po prostu to mam z głowy.
Aha, znowu dostałem... O Boże, jak mnie to wkurwia. No ale tak, nie podoba mi się to, że trwa to już czterdzieści pięć minut u mnie. O nie! On nie z tej strony przybiegnie! Nie z tej strony, ziomuś. Nie tędy droga! No teraz było git. No, co? Misnąłem klawisz? No nie wytrzymam. No jak pięknie, idealnie przede mną. Czemu nie mogę mieć podejścia drugiego? No kurwa, ja nie wiem. Ja nie wiem. Oni powinni zmniejszyć szybkość tego paska. I tego, jak on znika. Ja wiem, że zaraz mnie zwyzywacie od Pusia Gaming. Ale jak dla mnie to on znacznie za szybko zaczyna znikać. No, nie da się. Okej, czyli jeszcze teoretycznie jedno podejście i go wyjebie w kosmos. Aha. Aha. Według gry... Według gry na kamerze nie było widać tego czegoś do zdetonowania. Rozumiem. Aha! No! Coś się zbagowało! No chuju zajebany! Dobra, wszystkie loki z niego zdjąłem. Fajnie by było, gdyby to oznaczało, że nie będzie już dla mnie agresywny, ale nie, nie oznacza niestety. Niestety to dla mnie tego nie oznacza. Reroute water flow to the trenches, electrocute Foxy. Co to znaczy electrocute? Że co ja mam mu zrobić niby? Co mam zrobić to samo co z Boniaczem? Może teraz będzie dało się mu właśnie coś takiego zrobić. Ale najpierw ogarnę to.
No, nie działają. Nie. Kurwa nie! Nagrywam aktualnie godzinę. Już. Jeden odcinek. To jest najgorsza godzina mojego życia, wam powiem. Przestały działać detonatory na kamerze z jakiegoś powodu. No. Nie da się. Bomby są niewybuchable. Wiecie co? Ja mam absolutnie dość tej gry. Koniec. Koniec serii. Angry EmDziak Noises sobie dopiszcie tutaj. Koniec. Nie gram w to.